Nową fabrykę pod adresem Kwiatkowskiego 24 w Siechnicach ujrzymy już 1 sierpnia nadchodzącego roku. Na uroczystym otwarciu inwestycji nie zabrakło symbolicznego przekopania pierwszego piachu w miejscu budowy.
Jeśli chodzi o datę rozpoczęcia inwestycji, to inwestycja wystartowała 1 grudnia formalnie. 1 grudnia rozpoczął się proces budowlany. Planowane zakończenie i oddanie do użytku dobudowanej części 30 tysięcy metrów centrum logistycznego TIMu, to razem z istniejącym budynkiem to będzie 40 tysięcy metrów kwadratowych hali magazynowej, jeden z większych obiektów w Polsce. Jest 1 sierpnia. Taka jest planowana data oddania tego obiektu do użytkowania dla nas.
Od czasu swojego powstania w 2002 roku firma Kajima z powodzeniem zrealizowała wiele niezwykle różnorodnych przedsięwzięć budowlanych i projektowych w całym kraju. Wybudowała szereg budynków przemysłowych, centrów logistycznych, biurowców, kompleksów mieszkalnych i obiektów handlowych.
Trochę przeszkód formalnych musieliśmy pokonać. Trochę to trwało, ale myślę, że też dzięki właśnie dużej pomocy, życzliwości i profesjonalizmowi przede wszystkim pracowników starostwa, Wydziału Architektury, osobistemu zainteresowaniu pana starosty Potockiego udało się te przeszkody pokonać.
Proszę Państwa, kolejna inwestycja na terenie miasta i gminy Siechnice, w samej miejscowości Siechnice. Oto firma TIM buduje kolejną fabryczkę, hurtownię, w której miejsca znajdzie około 200 czy 400 osób właściwie kolejnych, czyli bardzo mnie to cieszy jako starostę powiatu wrocławskiego, że na terenie powiatu wrocławskiego przychodzą, inwestują kolejne firmy, co za tym idzie podatki dla samorządów lokalnych oraz nowe miejsca pracy dla naszych mieszkańców z terenu powiatu wrocławskiego.
Jak mówi dyrektor operacyjny, po oddaniu budowy 1 sierpnia rozpoczną się prace związane z montowaniem regałów i automatyki magazynowej wewnątrz hali. Oprócz budżetu związanego z jej wybudowaniem, na wyposażenie wnętrza w pierwszej turze inwestycyjnej zostaną przeznaczone 4 miliony euro.